Halo, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Rise of Kingdoms. Dzisiaj omówimy sobie aktualizację Księżyc i Gwiazda, która nadejdzie 10 lutego 2025 roku. Będzie tutaj kilka nowych wydarzeń, które raczej się nie pojawiały w grze, przynajmniej ja nie kojarzę. Na samym początku mamy tutaj serię wydarzeń z okazji Ramadanu, by zdobyć wspaniałe nagrody. Ok, na gwiazdę i księżyc. Loguj się codziennie, by zdobyć Bajbarsa i Mehmeta II. A, no to myślę, że to już było. Lampion księżycowy. Zdobywaj gwiezdne świece i używaj ich do zapalenia ramadowego lampionu. Wykonuj codzienne zadania, by zdobyć gwiezdne świece, których można użyć do zapalenia lampionu i otrzymania świeczników półksiężyca. Ok. Dobra, po codziennym użyciu określonej liczby gwiezdnych świec możesz wysłać sojusznikowi prezent. No to tutaj w sumie nic takiego ciekawego nie ma. Tutaj mamy tak, drugi podpunkt aktualizacji, no to tutaj już jest troszkę ciekawiej. Z tego, co się właśnie dowiedziałem, no to król u nas tutaj odrzuca właśnie rejestrację na KVK ze względu na tą aktualizację, żeby zarejestrować się właśnie na ten nowy format. Na ten nowy format, nową opowieść sezonu podboju na ostrzu noża. Elitarne jednostki mistrzowskie, umiejętności, postępy w kronikach Zaginionego Królestwa. Drzewo technologii koalicji pozwolą Ci przekształcić wojowników w nowe elitarne jednostki i odblokować wyjątkowe aktywne umiejętności. Czyli tutaj będziemy mogli przerobić sobie jednostki? Ja to tak to rozumiem? Nie wiem o co tu chodzi za bardzo. Nie widziałem żadnego filmu, ani żadnej jakiejś tam informacji na ten temat. No ale to tak wychodzi, że elitarne jednostki i mistrzowskie umiejętności będzie można po prostu no jeszcze jakieś bardziej, to z T5 będzie można zrobić te szóstki, no ale to, no nie wiem, to tak zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Drzewo technologii koalicji. Wykonuj różne zadania, by zdobyć żetony technologii, które służą do odblokowania nowych technologii bojowych w drzewku technologii koalicji. Czyli tutaj jakieś nowe drzewko się szykuje, to pewnie pod te jednostki. Okupacja areny, nowe święte obiekty. A to pewnie coś takiego jak w tym KVK, co te jakby baszty przerobione były, tak mi się wydaje. Zupełnie nowa mapa, walcz na całkowicie nowej mapie, gdzie 6 obozów ściera się podczas bitew o dominację. No to jest coś podobnego. Zobaczymy, jak to będzie w praniu wyglądać. Poprawki w Zaginionym Królestwie, no to nie będziemy tego tutaj czytać, bo tu tego jest bardzo dużo. Ale tutaj był jeszcze taki punkt Jeśli kupisz sezonowy zapas kryształów premium podczas sezonu podbojów, odblokujesz funkcję natychmiastowych badań w Centrum Badań nad Kryształami. Okej, no to już jest takie ciekawe, tylko że co oni mają na myśli tutaj, że kupię jakiś pakiet zapasu kryształów premium. Mają to, no, że wszystkie te paczki wykupię, czy po prostu, czy pierwszą tą paczkę jak wyskakuje, gdy po prostu buduje się to kopalnię albo to centrum badań. No nie wiem za bardzo, jaki tutaj ten pakiet jest, ten pakiet premium. Ja uważam, że wszystkie te pakiety są pakietem premium, bo to szczerze mówiąc po 50 dniach to wszystko i tak, czy tam po 60 przepada, więc pakowanie w KVK kasy, no to jest tylko pokazywanie, że ludzie, którzy mają gruby portfel, są w stanie ulepszyć sobie na maksymalny poziom te technologie i wszystko tam. Więc myślę, że pakiet premium <laughs> podczas sezonu podbojów. Ja uważam, że każdy tam jest pakiet premium i to wydany bez sensu. Okej. Czas do uzyskania dodatkowych odświeżeń zadań bastionów w Zaginionym Królestwie sezonu podboju został skrócony z 10 do 5 minut. A, okej, no to fajnie. Ta zmiana będzie dopiero dla opowieści, które rozpoczną się które rozpoczną się przed aktualizacją. A, no to wiadomo, no to jak zawsze, jak coś wprowadzają, to przed rozpoczęciem. Okej, tutaj nie ma nic ciekawego, bo tutaj jest Arka Ozyrysa, no to tutaj szczerze mówiąc ja gram tą złotą, ale tam bez jakiegoś rankingu. Optymalizacja wydarzeń. O, no to filmik o ostatnim wydarzeniu. Mistyczna kraina. Co tutaj ciekawego nam dodali? Dodano nowe ustawienia automatycznego użycia, które sprawia, że umiejętności klasowe są automatycznie używane przeciwko odpowiednim celom. Aha, czyli co, to będzie automatycznie po prostu grało? Dodano automatyzację oddziału. Jeśli ktoś z twojej drużyny stanie się bezczynny, to ostatnio o tym rozmawialiśmy właśnie, że dużo jest takich sytuacji, że ludzie wychodzą i trzeba po prostu opuścić to wydarzenie, bo się nie da tego zrobić. Gra zautomatyzuje oddział tego gracza, by kontynuował walkę. Sztuczna inteligencja wybierze cel ataku i dobierze używane umiejętności na podstawie zachowania innych członków drużyny. Możesz teraz zmienić klasę po wejściu do mistycznej krainy, jeśli jeszcze nie rozmieszczono żadnego oddziału. Okej, no to dobra, ale to akurat spoko, że będzie po prostu sztuczna inteligencja grała za gościa, który opuści wydarzenie i nie trzeba będzie po prostu tego opuszczać i od nowa zaczynać, bo to jednak marnowanie czasu.
W drugim podpunkcie, co tam mamy w drugim podpunkcie? Aktualizacja Czempionów Olimp. O, tu może też być coś ciekawego, bo ja też czasem w to gram. I te rankingowe jakieś gram, może coś tutaj ciekawego dodali. Zaktualizowano interfejs konfiguracji dowódców w trybie wyrównanym. Możesz teraz dostosować ich ekwipunek, talenty i uzbrojenia. Ok, czyli będzie możliwość jeszcze mieszania ekwipunków, bo tak to w sumie tylko było, że dowódców się wrzucało. A formację chyba już nie. Formacji chyba już nie było, chociaż nie pamiętam, bo nie grałem już chwilę tego. Okej, nieważne, to zobaczymy, bo to już lada, lada tydzień niecały został do tej aktualizacji. Gracz z najwyższym wynikiem kontrybucji po przegranej stronie meczu, Czempion Olimp, otrzymuje teraz dodatkowe punkty aktywności. Okej. Tylko pytanie, czy właśnie jak gram tą rankingową, to na przykład jeśli będę, nie wiem, pierwszy czy tam drugi w przegranej drużynie, to będę dalej spadał z tej rangi, czy tak jakby 0 punktów, ale 0 też strat, nie? Ze względu na to, że po prostu nie wyszedłem, a grałem tak jakby do końca. No nie wiem, no to akurat jest do sprawdzenia. Optymalizacja funkcji, optymalizacja strategii dowódców, uproszczenie opisów umiejętności. Okej. Podgląd umiejętności, dostosowanie efektów ekwipunku ze statusem kultowym, miażdżące uderzenie, a to tutaj jakieś rzeczy pozmieniali w opisach. Ulepszenie jakości rozgrywki. O, to jest bardzo ciekawy temat. Dodano przycisk szybka odprawa do forum. No to fajnie, no to w końcu. O tym też kiedyś wspominałem. Dodano przycisk podróży razy 10, czyli 10, no i bardzo ładnie, to mi się bardzo podoba. Ze względu na to, że na farmach nie chce mi się tego robić, a bardzo bym chciał to puszczać po prostu, to forum. Tylko nie chce mi się po prostu siedzieć tego i klikać. Na głównym koncie się do tego zmuszam. Czasem zrobię to na drugiej farmie, ale na tych wszystkich farmach, które mam, no to nie robię tego, bo to jest naprawdę marnowanie czasu. Ale ze względu na to, że teraz po tej aktualizacji będzie możliwość po dwóch kliknięciach, tak szczerze mówiąc, odebrania tych podróży, to bardzo chętnie będę to teraz robił. Okej, to akurat super. Piąty podpunkt, ulepszenie jakości rozgrywki, no to tutaj szapoba dla nich, że w końcu pomyśleli. Mogli to od razu dodać. Nie wiem, dlaczego oni tak robią sobie pod górkę i nie przemyślą czegoś przed dodaniem. Optymalizacja nowej wersji. Po aktualizacji w niektórych królestwach rozpocznie się pionierska próba nowej wersji mapy. W każdej chwili można wrócić do klasycznej wersji. No ale ja szczerze mówiąc czekałem. Myślałem, że jak będą swapy, no to będzie już nowa mapa, bo szczerze mówiąc jestem bardzo ciekawy, jak ona wygląda. Chciałbym już wejść na tą nową mapę po aktualizacji. To ten efekt wizualny, żeby się zmienił, bo już mi się po prostu ta mapa troszkę znudziła. Większość już osób gra na tej nowej.
I też chciałbym spróbować na tej nowej zagrać. Optymalizacja nowej wersji, ok, to tutaj już przejrzeliśmy. Filtry w warstwie przeglądu bitwy są teraz zgodne z filtrami widoku strategicznego. Nie, to jakieś głupoty. To nie będziemy nawet tutaj wspominać o tym. Inne zmiany. O, to jest też fajne. Dodano wykres przeglądu rozwoju, który można znaleźć na stronie własnego profilu po dotknięciu przycisk więcej informacji. Wykres ten pokazuje ogólny rozwój w różnych aspektach gry i powiadamia, jak wypadasz w porównaniu z innymi zarządcami z tego samego królestwa albo zaginionego królestwa. No to akurat fajne, ale gdzieś już mi się przewijał taki screen, że ktoś tam właśnie pokazywał to. No ale to zobaczymy, jak to już wprowadzą. Myślę, że to jest fajna taka opcja. Takie porównanie jakby do innych graczy, jak tam na przykład wypadają nasze marsze, nasze killpointy, zebrane surki, ogólny rozwój jakby zamku. Więc myślę, że fajnie. A stosunek zmarłych do zabitych. Myślę, że takie statystyki się tam pojawią, bo tak naprawdę tutaj... A jeszcze mogą wrzucić na przykład ilość barbarzyńców zabitych w stosunku do innych graczy. No ale to zobaczymy, co oni tam sobie wymyślili. Nic jeszcze tutaj takiego oficjalnego nam nie pokazali tak naprawdę. Przynajmniej ja nic nie widziałem, a przeglądam te Instagramy, YouTube i wszystkie ich tam media społecznościowe w celu właśnie jakichś tam informacji. Okej, co tam mamy? Inne zmiany. Podpunkt 7. Dodano nowy przedmiot, Trąbka Królestwa. No ale to chyba już wyłączyli, bo ludzie tym zaczęli spamować, jakieś głupie teksty wysyłali. Ja tego przynajmniej nie widzę już u siebie, żeby mi tam coś się pojawiało. Dobra, co tutaj jeszcze takiego ciekawego? Po codziennym użyciu określonej liczby gwiezdnych świec możesz wysłać... Aha, dobra, bo mi się tutaj przesunęło to. Myślę, dlaczego tu jest dalej to samo? Inne zmiany. Trąbka Zaginionego Królestwa, no to są te głupoty, które już widzieliście pewnie jak weszły do gry, bo tam ktoś wysyłał jakieś wiadomości. Dodano epickie szkice inżynierii do skrzyni z to szczerze mówiąc powinno już być dawno dodane. Od razu jak ten ekwipunek zrobili, to powinni to wrzucić do tych skrzyń, a nie, że oni wszystko robią tak dopiero, nie wiem, po jakimś czasie.
Jeśli zbudowano forum, możesz kupić w sklepie kamień zamiany i użyć ich do zamiany uzbrojenia. No i to powinno być dodane również od razu po wprowadzeniu tego kamienia, a nie, że oni to dopiero będą wprowadzać. Oni po prostu, ten model biznesowy ich jest naprawdę. Lepiej wrzucić pakiet do gry, po czym jak zobaczą, że pakiet się nie sprzedaje, no to nie zarobimy na tym nie wiadomo ile, no to możemy to ludziom wrzucić za nie wiadomo jaką tam kwotę w grze, jeśli chodzi o walutę gry, żeby mieli 3 miesiące farmić na jeden kamyk, nie? No, a gdzie trzeba tam pewnie 10, żeby zamienić jakiś tam super ekwipunek. Nie wiem, nie zamieniałem tego. Myślę, że nie będę tego nigdy zamieniał, bo ja nie pakuję w to diamentów, ani nie pakuję w to klejnotów, więc myślę, że nie będę miał potrzeby tutaj zamiany tych ekwipunków. Ale to zobaczymy. No ogólnie ja uważam, że spoko się tutaj zapowiada pod względem tego, że właśnie mamy tutaj to dodatkowe tą możliwość, że będziemy mogli po prostu forum szybko zrobić. Więc pewnie to skusi kilka osób, większość osób będzie robiło też to na farmach. Z takich jeszcze tutaj ciekawszych rzeczy, no to ten nowy format KVK jest bardzo ciekawy. Jestem właśnie ciekawy, jak to będzie wyglądać. No to to wydarzenie, no to taki raczej klikacz będzie. Zobaczymy, co tam więcej dodadzą. Może jakieś złote głowy będą do zdobycia, materiały, no zobaczymy. No to tam skrócenie tych opisów, jakieś dodanie nowych filmów, żeby pokazać, jak działają skille. Co tu jeszcze takiego było ciekawego. No to tak z takich ciekawszych rzeczy to w sumie nic nie ma. Oprócz tego właśnie forum, oprócz tej też arenki, że tutaj te jakieś dostosowanie ekwipunków, talentów i uzbrojeń, ale to nie wiem, czy to jest sens w ogóle tam coś w tym robić kierunku, no ale to no, oni tak po prostu uważają. Ja myślę, że te areny są po prostu źle dopracowane, ale to jest tylko moja opinia. Okej, jeśli chodzi o tą aktualizację, to tutaj raczej nic nie będę już dodawał od siebie. Poczekamy właśnie na ich jakieś ruchy, co tam ciekawego nam jeszcze pokażą. Może jakiś filmik się pojawi z tym nowym formatem KVK, zanim aktualizacja wejdzie, żeby nam po prostu rozjaśnić to, jak to będzie wyglądać. A z mojej strony to będzie wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania i do poprzednich filmów na moim kanale. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć.